Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział pierwszy. Podstawy marketingu internetowego. jeden kropka trzy. Główne kanały marketingu internetowego. Zagadnienia. jeden S E O, Search Engine Optimization. dwa S E M, Search Engine Marketing. trzy Content Marketing. cztery E-mail Marketing. pięć Social Media Marketing, S M M. sześć Affiliate Marketing. siedem Influencer Marketing. osiem Marketing mobilny. dziewięć Marketing wideo. dziesięć Podsumowanie. S E O to kanał marketingu internetowego, który koncentruje się na poprawie widoczności strony internetowej w organicznych wynikach wyszukiwarek. Kluczowe elementy S E O to badanie słów kluczowych, używanie narzędzi takich jak Google Keyword Planner, Ahrefs lub SEMrush do znalezienia słów kluczowych, które są istotne dla Twojej branży i mają wysokie wyszukiwanie. Optymalizacja strony, praca nad strukturą strony, używanie odpowiednich słów kluczowych w treści, tytułach, nagłówkach i metaopisach. Narzędzia takie jak Yoast S E O dla WordPressa pomagają w optymalizacji on-page. Link building, budowanie linków zwrotnych z innych stron, co zwiększa autorytet strony. Można to robić poprzez publikowanie artykułów gościnnych, uczestnictwo w branżowych wydarzeniach i budowanie relacji z innymi stronami. S E M obejmuje płatne strategie promowania stron internetowych w wyszukiwarkach, w tym Google A D S, platforma umożliwiająca tworzenie płatnych kampanii reklamowych, które pojawiają się w wynikach wyszukiwania Google i na stronach partnerskich. Narzędzia do tworzenia i zarządzania kampaniami obejmują Google A D S Editor i Google Keyword Planner. Bing A D S, podobne do Google A D S, ale skierowane na wyszukiwarkę Bing. Umożliwia tworzenie kampanii P P C i targetowanie użytkowników korzystających z Bing. Reklamy produktowe, Shopping A D S, wyświetlanie reklam z informacjami o produktach, takich jak zdjęcia, ceny i nazwy, bezpośrednio w wynikach wyszukiwania. Content marketing polega na tworzeniu i dystrybucji wartościowych treści w celu przyciągnięcia i zaangażowania odbiorców. Kluczowe elementy to tworzenie treści, pisanie artykułów blogowych, e-booków, tworzenie wideo, infografik i innych form treści. Narzędzia takie jak Grammarly, do korekty tekstów, i Canva, do tworzenia grafik, są użyteczne w tym procesie. Dystrybucja treści, publikowanie treści na stronie internetowej, blogu oraz mediach społecznościowych. Narzędzia do zarządzania treścią, takie jak Buffer czy Hootsuite, pomagają w planowaniu i automatyzacji publikacji. Optymalizacja treści, używanie narzędzi analitycznych, takich jak Google Analytics, do monitorowania wyników treści i dostosowywania strategii na podstawie danych.
E-mail marketing to kanał marketingowy polegający na komunikacji z klientami za pomocą e-maili. Kluczowe elementy to budowanie listy subskrybentów, zbieranie adresów e-mail za pomocą formularzy zapisu na stronie internetowej. Narzędzia takie jak MailChimp czy HubSpot umożliwiają tworzenie formularzy i zarządzanie subskrybentami. Segmentacja, podział listy subskrybentów na grupy w oparciu o ich zachowania, demografię lub inne cechy. To pozwala na dostosowywanie treści e-maili do potrzeb różnych grup. Automatyzacja e-maili, ustawianie automatycznych kampanii e-mailowych, takich jak powitania, przypomnienia o porzuconych koszykach czy e-maile follow-up. Narzędzia takie jak ActiveCampaign oferują zaawansowane funkcje automatyzacji. Social media marketing polega na promowaniu produktów i usług za pośrednictwem platform społecznościowych. Kluczowe elementy to tworzenie treści, publikowanie postów, zdjęć, wideo i historii na platformach takich jak Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn. Narzędzia takie jak Canva do tworzenia grafik oraz Adobe Spark mogą być używane do tworzenia atrakcyjnych treści wizualnych. Zarządzanie kampaniami, uruchamianie płatnych kampanii reklamowych na platformach społecznościowych. Narzędzia takie jak Facebook A D S Manager i Instagram A D S pomagają w tworzeniu, zarządzaniu i monitorowaniu kampanii. Angażowanie odbiorców, interakcja z użytkownikami poprzez odpowiadanie na komentarze, wiadomości i prowadzenie dyskusji. Narzędzia takie jak Hootsuite umożliwiają zarządzanie wieloma kontami społecznościowymi z jednego miejsca. Affiliate marketing to model, w którym firmy płacą partnerom za generowanie sprzedaży lub leadów za pomocą linków afiliacyjnych. Kluczowe elementy to programy afiliacyjne, rejestracja w programach afiliacyjnych takich jak Amazon Associates czy ShareASale, które oferują partnerom narzędzia do promocji produktów. Tworzenie treści afiliacyjnej, pisanie recenzji, artykułów i postów, które zawierają linki afiliacyjne. Narzędzia takie jak Thirsty Affiliates pomagają w zarządzaniu linkami afiliacyjnymi na stronie internetowej. Śledzenie wyników, monitorowanie wyników działań afiliacyjnych za pomocą narzędzi analitycznych dostarczanych przez programy afiliacyjne oraz takie jak Google Analytics. Influencer marketing polega na współpracy z osobami, które mają dużą liczbę obserwujących i wpływ na swoją społeczność. Kluczowe elementy to wybór influencerów, znajdowanie influencerów, którzy pasują do marki i mają odpowiednią grupę docelową. Narzędzia takie jak BuzzSumo i Traackr pomagają w wyszukiwaniu i ocenie influencerów. Kampanie z influencerami, planowanie i realizacja kampanii, w których influencerzy promują produkty lub usługi. Może to obejmować posty w mediach społecznościowych, recenzje i wideo. Monitorowanie wyników, śledzenie skuteczności kampanii influencerów za pomocą narzędzi analitycznych oraz mierzenie wskaźników zaangażowania, takich jak liczba polubień, komentarzy i udostępnień.
Marketing mobilny to strategia skierowana na użytkowników mobilnych. Kluczowe elementy to optymalizacja mobilna, zapewnienie, że strona internetowa jest responsywna i dobrze działa na urządzeniach mobilnych. Narzędzia takie jak Google Mobile Friendly Test mogą pomóc w ocenie i optymalizacji strony. Aplikacje mobilne, tworzenie i promocja aplikacji mobilnych, które mogą zwiększyć zaangażowanie klientów. Narzędzia do tworzenia aplikacji, takie jak Appy Pie czy Buildfire, umożliwiają łatwe tworzenie aplikacji bez potrzeby programowania. S M S marketing, wykorzystanie wiadomości S M S do komunikacji z klientami. Narzędzia takie jak Twilio umożliwiają wysyłanie i zarządzanie kampaniami S M S. Marketing wideo polega na używaniu wideo do promocji produktów i usług. Kluczowe elementy to tworzenie treści wideo, produkcja wideo promujących produkty, usługi lub tworzenie materiałów edukacyjnych. Narzędzia takie jak Adobe Premiere Pro i Final Cut Pro są używane do edycji wideo. Publikacja wideo, udostępnianie wideo na platformach takich jak YouTube, Vimeo czy w mediach społecznościowych. YouTube Analytics i Vimeo Analytics pomagają w monitorowaniu wyników wideo. Reklama wideo, tworzenie i uruchamianie płatnych kampanii reklamowych wideo na platformach takich jak YouTube A D S i Facebook A D S. Podsumowując, każdy kanał marketingu internetowego ma swoje specyficzne zastosowania i zalety. Wybór odpowiednich kanałów zależy od celów marketingowych, grupy docelowej i budżetu firmy. Integracja tych kanałów i skuteczne zarządzanie nimi są kluczowe dla osiągnięcia sukcesu w marketingu internetowym. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział pierwszy. Podstawy marketingu internetowego. jeden kropka trzy. Główne kanały marketingu internetowego.